O, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, już jestem, witam, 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 witam kochane. Witam bardzo serdecznie, Justyna Krawczyk, założycielka Szkoły dla Stylistek, dla projektantek modowych, dla wszystkich pasjonatek mody New Style Academy. Witam w kolejnym odcinku naszego projektu, który rozpoczął się już jakiś czas, jakiś czas temu. To nasze trzecie spotkanie w projekcie Jak zarobić milion będąc osobistą stylistką. Ale zanim zacznę, kochane, to dzisiaj tak będzie wyjątkowo, ja będę patrzeć trochę w bok, ponieważ komputer postanowił, że musi odpocząć <laughs> albo przejść na emeryturę. I żeby w ogóle przeprowadzić dzisiejszą transmisję, dzisiejsze spotkanie, musiałam po prostu szukać jakiegoś rozwiązania w postaci właśnie przełączenia się na wielki ekran dodatkowy, dzięki któremu w ogóle mogę tutaj być, bo tutaj patrząc nie widzę prawie nic, ale patrząc tutaj widzę nie tylko siebie, ale widzę, że już też się zbieracie i jak się pojawią jakieś komentarze, to niestety będę musiała po prostu na ten ekran patrzeć trochę w bok. Ale to nic. To są drobne niedogodności. <laughs> Najważniejsze to się stawiać. Niezależnie od tego, jakie turbulencje życiowe mamy, jakie trudności. Stawiać się do marzeń. Jeżeli marzeniem jest waszym praca w zawodzie osobistej stylistki, to stawiamy się, kochane, niezależnie od tego, jakie te marzenia są, czy duże, czy małe. Do każdego trzeba się stawić. Ja się dzisiaj stawiam, mimo że nic nie widzę, <laughs> ale wiem, że mnie widać, że mnie słychać, więc to jest najważniejsze. Jestem bardzo ciekawa, jak nam, jak Wam się podoba nasz projekt. To jest trzecie nasze spotkanie. Było jeszcze spotkanie wprowadzające, więc wszystkie filmy, wszystkie transmisje na żywo znajdują się tutaj na naszym fanpage'u, ale znajdują się również na naszym kanale YouTube New Style Academy. Tam możecie subskrybować nasz kanał i będziecie otrzymywać powiadomienia o każdym nowym odcinku. Projekt Jak zarobić milion, będąc osobistą stylistką, prowadzimy do końca tego roku, czyli przed nami no, projekt duży, bo to jest dwadzieścia spotkań, podczas których będę, będziemy się dzielić z Wami wiedzą, doświadczeniem i wszystkimi sposobami na to, jak osiągnąć sukces w zawodzie osobistej stylistki. Jak Wam się to podoba? Już patrzę, bo są jakieś komentarze. Tak jak uprzedzałam, niestety będę musiała patrzeć w bok. <laughs> Iwonko, Ty jesteś z nami po prostu ze mną wszędzie. Bardzo się cieszę. Super. Zachęcam, nawet jeżeli dołączacie teraz, Jeżeli dołączacie dopiero teraz, zachęcam, żeby sobie o, odświeżyć też poprzednie, poprzednie odcinki, żeby obejrzeć poprzednie odcinki, bo myślę, że każdy z tych odcinków jest naprawdę na wagę złota, skoro jesteśmy w projekcie Jak zarobić milion, będąc osobistą stylistką. A dziś temat. Wiedza, która jest Ci niezbędna. Jak myślisz? Jaka wiedza będzie Ci niezbędna do tego, żeby osiągnąć sukces w zawodzie osobistej stylistki? Jaka to może być wiedza? Ja pamiętam, kiedy ja zaczynałam. Zaczynałam osiem lat temu. Początkowo otworzyłam swoją firmę Jak być szczęśliwą kobietą, która jest i funkcjonuje i rozwija się do dziś. Trzy lata temu stworzyłam tę szkołę, New Style Academy. I pamiętam dokładnie swoje początki. I najważniejsze, takie to będzie nieoczywiste, ale chcę szczerze zupełnie się dzisiaj z Tobą, z Wami, tym wszystkim podzielić. Najważniejsze pytanie i wiedza na tamten moment, która była mi potrzebna do tego, aby być w tym miejscu, w którym jestem dzisiaj, to wiedza na temat tego, czy to jest to, czego chcę od życia, czy to jest to, co chcę robić. To jest najważniejsze. Jak szukałam, jak próbowałam, jak się dowiadywałam i jak sprawdzałam, to już wiesz, jeżeli oglądałaś poprzednie odcinki. Jestem absolutnie za tym, żeby próbować. To trochę tak jak z jedzeniem. Dopóki nie spróbujesz, to nie będziesz wiedziała, czy lubisz. Czy to będą nowe owoce, czy to będą warzywa, czy to będą owoce morza, czy to będą jakiekolwiek inne potrawy. Dopóki nie spróbujesz, to nie będziesz wiedziała, <laughs> czy to lubisz. Ja miałam przeczucie. Wiedziałam, że kocham modę. Wiedziałam, że mam naturalne predyspozycje, talenty do ubierania innych. Ale żeby się o tym przekonać, czy rzeczywiście to jest to, co chcę robić na co dzień, musiałam spróbować. I dlatego też zapisałam się na kurs. Zapisałam się na takie szkolenie, które dziś moja szkoła organizuje dla Ciebie, dla Was. Początkowo to było szkolenie na poziomie basic, później na podstawie, na poziomie zaawansowanym, a później jak się przekonałam i absolutnie utwierdziłam się w przekonaniu, że to jest to, czym chcę się zajmować, ruszyłam do Londynu i tam studiowałam prawie rok w Style Coaching Institute, ponieważ absolutnie byłam przekonana, że chcę być osobistą stylistką w połączeniu z trenerem rozwoju osobistego w jednym. Więc jaka wiedza będzie Ci potrzebna do tego, aby osiągnąć sukces? Jak zarobić milion w zawodzie osobistej stylistki? Po pierwsze, czy tego chcesz? Czy to jest rzeczywiście dla Ciebie? Jeżeli masz wątpliwości, zapisz się na kurs. Idź, spróbuj. Weź koleżankę, mamę, przyjaciółkę, siebie. Idź na zakupy, zrób przegląd szafy, spróbuj. Ale najpierw naucz się, jak to robić. Bo możesz mieć absolutnie naturalne predyspozycje, takie uczucie, że to jest to, co chcesz robić. Ale to uczucie i ta intuicja i naturalne predyspozycje absolutnie muszą być poparte, uzupełnione merytoryczną wiedzą.
Mówię to z własnego doświadczenia, tak samo było ze mną. <laughs> Kiedy ja zaczynałam, to miałam tę intuicję, to przeczucie, ale poszłam na taki kurs, który dzisiaj sama prowadzę, żeby uzupełnić tę intuicję i to takie przeczucie i uczucie i chęć merytoryczną wiedzą. Ona jest szalenie istotna po to, żebyś naprawdę miała absolutne przekonanie do tego, czy to jest to, co chcesz robić, ale ona jest istotna również z takiego powodu, że jak zaczniesz zajmować się zawodem osobistej stylistki, jak zaczniesz pracować jako osobista stylistka, to nie możesz swoim klientkom czy klientom mówić, a ja mam takie przeczucie, a ja tak myślę i będziesz myśleć dobrze i jak masz do tego talent, to na pewno będziesz robić piękne metamorfozy. Ale twoi klienci będą chcieli wiedzieć więcej, będą chcieli wiedzieć, dlaczego takie kolory do ciebie pasują, do tej osoby, którą stylizujesz, dlaczego takie fasony, jak się diagnozuje sylwetkę, jakie są dress cody w biznesie i tak dalej, żebyś mogła to wytłumaczyć i przełożyć na konkretną wiedzę, z której twoi klienci będą mogli później korzystać. Nie można im powiedzieć, no a ja tak czuję, to cudownie, że tak czujesz i to jest twój talent i twoja absolutnie mocna strona. Natomiast nasi klienci potrzebują wiedzieć dlaczego, żeby mogli później na drugi dzień poradzić sobie sami ze swoim wizerunkiem. To jest szalenie istotne. To, co możemy zaproponować Tobie, to, co możemy, kochane, Wam zaproponować, to są szkolenia online. W obecnej rzeczywistości wszystko zapowiada się, wszystko wskazuje na to, że będziemy te szkolenia prowadzić przede wszystkim online. Dziś powstało wydarzenie już na naszym fanpage'u dotyczące najbliższego szkolenia Basic dla osobistych stylistek. Ono zaczyna się osiemnastego października i jest to edycja wyjątkowa, dlatego że będzie z grupą wsparcia, czyli będą webinary, będą spotkania na żywo. Wszystko macie, kochane, tutaj opisane w wydarzeniu, także zobaczcie, czy to jest coś dla Was. Na Basicu, co się dzieje na Basicu? Omawiamy sylwetki damskie, uczymy się analizy kolorystycznej, w ogóle tajników zawodu osobistej stylistki, bo nam się bardzo często wydaje, że osobista stylistka to jest taka osoba, która tylko i wyłącznie chodzi na zakupy albo robi przeglądy szaf. Tych możliwości jest naprawdę dużo, dużo, dużo więcej. Uczymy się smart shoppingu, czyli takich mądrych zakupów. Co to znaczy mądre zakupy, też omawiam osobiście zresztą ja na szkoleniu dla osobistych stylistek. Omawiam również, jak wygląda przegląd szafy i czym jest, dlaczego jest taki istotny, ale uwaga, jest również siła pozytywnego myślenia i jako dodatek specjalny, ze względu na specjalne okoliczności, w tej edycji również będziemy omawiać, jak radzić sobie podczas tych zakupów, które dzisiaj wyglądają nieco inaczej. Czyli również takie informacje na temat zakupów online. Na masterze będzie cały tak naprawdę cały ogromny temat zakupów online, kreowania wizerunku online, omawiany dużo szerzej. Master, kochane, dopiero nagrywamy, kończymy już i niedługo będzie dostępny. Na masterze omawiamy sylwetki męskie, omawiamy dress code w biznesie, po to, żebyście mogły prowadzić również szkolenia w zakresie dress code'u w firmach i w różnych biznesach. Omawiamy również trendy, ale to, co powiedziałam na początku, bardzo mocno skupiamy się na tych usługach online. To jeżeli chodzi o Basic i o Master, myślę, że oprócz tego, że musicie wiedzieć absolutnie, czy, <laughs> czy to jest zawód dla Was, ta wiedza z zakresu szkolenia Basic i Master jest absolutnie istotna, natomiast to, co, o czym mówię bardzo często i co dzisiaj jeszcze chciałabym powtórzyć i podkreślić, bardzo ważne jest to, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli chcemy odnieść sukces, jeżeli chcemy zarobić milion w zawodzie osobistej stylistki, to wiedza, ta merytoryczna, jest absolutnie niezbędna. Wiedza na temat tego, czy to jest dla nas, czy to jest coś, co czujemy, jest absolutnie numerem jeden. Ale również wiedza biznesowa, jak prowadzić biznes, jak osiągnąć sukces, jak promować się w zawodzie osobistej stylistki, również jest absolutnie konieczna i fundamentalna. Zajrzyjcie do nas, do nas na stronę, w zakładce e-booki macie fantastyczne e-booki. <laughs> Książki, <laughs> wielkie publikacje na temat tego, jak odnieść sukces w zawodzie osobistej stylistki. Znajdziecie tam wiele e-booków współzałożycielki szkoły New Style Academy, Wioli Malawskiej, która jest specjalistą od sprzedaży, od P R-u, od marketingu. I ona stworzyła jeden z najlepszych e-booków, sto trzy pomysły na lepszą promocję w zawodzie osobistej stylistki. Ta wiedza jest Ci niezbędna. Numer jeden, czy chcesz to robić? Numer dwa, zasady stylizowania kobiet, analiza kolorystyczna, czyli nasz basic. Numer trzy, master, zasady stylizowania mężczyzn, analiza kolorystyczna mężczyzn również, dress code w biznesie, trendy, zakupy online, absolutnie. Ale kolejny fundamentalny krok i wiedza to jest wiedza biznesowa, czyli jak prowadzić biznes, żeby odnieść sukces. Jeżeli chcesz, żeby to był biznes, bo jeżeli chcesz, żeby to zostało Twoją pasją, to nie ma sprawy. Tutaj żadne biznesowe wskazówki nie są konieczne. Ale jeżeli chcesz odnieść sukces w zawodzie, czyli zarabiać, czyli pracować osobistej stylistki, to będzie to konieczne. Wszystkie punkty, o których powiedziałam. No dobrze, mamy jedenaście minut za sobą.
jedenaście minut ze sobą, to miały być takie krótkie spotkania. <laughs> Te spotkania odbywają się co poniedziałek o godzinie dwunastej, także zapraszam, zapraszam Cię serdecznie na już na kolejne spotkanie w poniedziałek. Wszystkie te odcinki znajdują się na naszym kanale YouTube, także jeżeli coś przeoczyłaś, jeżeli coś przeoczyłyście, jeżeli czegoś jeszcze nie widziałyście, to zachęcam, żeby subskrybować nasz kanał i żeby być na bieżąco, absolutnie, jeżeli Ty jesteś tą osobą, która zastanawia się nad zawodem osobistej stylistki, a może już jesteś osobistą stylistką i absolutnie dążysz do tego, żeby osiągnąć sukces. Jestem przekonana, że jest to możliwe. Nasza szkoła jest tego absolutnym przykładem. Zachęcam Cię do tego, żeby się uczyć, inspirować i sięgać absolutnie po wszystkie marzenia, które, które są w Twojej głowie i które są w Twoim sercu. Dziękuję za spotkanie, dziękuję, że byłaś ze mną. Jeżeli odsłuchujesz tego w swoim czasie, to jeszcze raz przypominam, że spotykamy się w poniedziałki o godzinie dwunastej tu na naszym fanpage'u. Życzę Ci cudownego dnia, życzę Wam wszystkim wspaniałego tygodnia i wielu sukcesów. Do zobaczenia.